Pamiętam, jak zastanawiałem się przed wstąpieniem do zakonu, jak to będzie, jak będzie wyglądała moja codzienność, jak będzie wyglądało moje życie, jak będą wyglądały święta, które będę spędzał w zakonie. I być może ty też teraz się nad tym zastanawiasz. Dlatego chciałbym cię zaprosić jeszcze nie do mojej celi, przed którą stoimy, bo jeszcze tutaj cię nie mogę zaprosić. Zaproszę cię gdzieś indziej, ale tu również na Jasną Górę, abyś już dzisiaj, już w tym roku e, zobaczył i przeżył razem z nami, z ojcami i braćmi Paulinami Triduum Paschalne.
Nie musisz się bać, by do krzyża dzisiaj podejść. Nie musisz się bać, by powiedzieć to, co czujesz naprawdę. Nie musisz się bać, by ucałować Jego rany. Nie musisz się bać, by powiedzieć po prostu: kocham Cię, Jezu mój.
Wielki Czwartek zapraszamy Cię, abyś razem z nami radował się z ustanowienia dwóch sakramentów, sakramentu Eucharystii i sakramentu kapłaństwa.
Kocham Cię.
To jest bardzo ważny dzień dla nas tutaj na Jasnej Górze, dla ojców Paulinów i dla wszystkich kapłanów. Już, już w tym roku będziesz mógł doświadczyć tej radości razem z nami. Natomiast ten dzień nie kończy się, jak dobrze wiesz, radośnie. Jezus zostaje pojmany, pojmany za nasze grzechy, za nasze zdrady. I już Wielki Czwartek będziemy wchodzili w tajemnicę śmierci Jezusa Chrystusa. Będziemy chcieli Go adorować w ciemnicy jasnogórskiej, aby tam doświadczyć, jak Bóg nas umiłował. Natomiast Wielki Piątek będziemy kontemplować tajemnicę krzyża, która w duchowości paulińskiej ma bardzo wielkie znaczenie. Wielki Piątek, śmierć Pana Jezusa, cisza, kontemplacja, adoracja, zastanawianie się nad sensem swojego życia. To, to wszystko czeka na Ciebie już niebawem. W sobotę będziemy dalej kontemplować Pana Jezusa, który umiera za nas na krzyżu i zostaje złożony w grobie. Będziemy pragnąć razem z Nim ukochać całą ludzkość, która jeszcze Jego miłości nie poznała. Będziemy starać się zrozumieć, Dlaczego i w imię czego, w imię jakiej miłości Jezus zdecydował się na ten krok. W sobotę również zakończymy nasze skupienie, abyście tutaj, nabrawszy ducha paulińskiego, wrócili do swoich środowisk, do swojej rodziny, do swojej parafii i tam przeżyli najpiękniejszy czas, który daje nam Pan Bóg w świętach wielkanocnych. Tak jak wspomniałem, do własnej celi nie mogę Cię zaprosić, ale mogę Cię zaprosić i zapraszam Cię do domu pielgrzyma. Od Wielkiej Środy będziemy na Ciebie tutaj czekać. Zapraszamy. Chcesz przeżyć w tym roku Triduum Paschalne razem z nami, z ojcami i braćmi Paulinami tutaj na Jasnej Górze? Napisz, zadzwoń. Zapraszamy.
Panie, oto jestem cały Twój, cały Twój.